Czytanie z drugiego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, ponieważ wielu przechwala się według ciała, ja będę się przechwalał. Jeżeli inni zdobywają się na odwagę, mówię jak szalony, to i ja się odważam. Hebrajczykami są, ja także. Izraelitami są, ja również. Potomstwem Abrahama i ja. Są sługami Chrystusa. Zdobędę się na szaleństwo, ja jeszcze bardziej. Bardziej przez trudy, bardziej przez więzienia. Daleko bardziej przez chłosty, przez częste niebezpieczeństwa śmierci. Przez Żydów pięciokrotnie byłem bity po czterdzieści razów bez jednego. Trzy razy byłem sieczony rózgami, raz kamieniowany. Trzykrotnie byłem rozbitkiem na morzu. Przez dzień i noc przebywałem na głębinie morskiej. Często w podróżach, w niebezpieczeństwach na rzekach, w niebezpieczeństwach od zabójców, w niebezpieczeństwach od własnego narodu, w niebezpieczeństwach od pogan, w niebezpieczeństwach w mieście, w niebezpieczeństwach na pustkowiu, w niebezpieczeństwach na morzu, w niebezpieczeństwach od fałszywych braci, w pracy i umęczeniu, często na czuwaniu, w głodzie i pragnieniu, w licznych postach, w zimnie i nagości. Nie mówiąc już o mojej codziennej udręce płynącej z troski o wszystkie kościoły. Któż odczuwa słabość, bym ja nie czuł się słabym? Któż doznaje zgorszenia, żebym i ja nie płonął? Jeżeli już trzeba się chlubić, będę się chlubił z moich słabości. Oto Słowo Boże.
Bóg sprawiedliwych wyzwala z niedoli. Bóg sprawiedliwych wyzwala z niedoli. Będę błogosławił Pana po wieczne czasy. Jego chwała będzie zawsze na moich ustach. Dusza moja chlubi się Panem. Niech słyszą to pokorni, niech się weselą. Bóg sprawiedliwych wyzwala z niedoli.
Wysławiajcie razem ze mną Pana, wspólnie wywyższajmy Jego imię. Szukałem pomocy u Pana, On mnie wysłuchał i wyzwolił od wszelkiej trwogi. Bóg sprawiedliwych wyzwala z niedoli. Spójrzcie na Niego, a rozpromienicie się radością. Oblicza wasze nie zapłoną wstydem. Oto zawołał biedak i Pan go usłyszał i uwolnił od wszelkiego ucisku. Bóg sprawiedliwych wyzwala z niedoli. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: nie gromadźcie sobie skarbów na ziemi, gdzie mól i rdza niszczeją i gdzie złodzieje włamują się i kradną. Gromadźcie sobie skarby w niebie, gdzie ani mól, ani rdza nie niszczą, gdzie złodzieje nie włamują się i nie kradną. Bo gdzie jest twój skarb, tam będzie i serce twoje. Światłem ciała jest oko. Jeśli więc twoje oko jest zdrowe, całe twoje ciało będzie w świetle. Lecz jeśli twoje oko jest chore, całe twoje ciało będzie w ciemności. Jeśli więc światło, które jest w tobie, jest ciemnością, jakże wielka to ciemność. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Panie Jezu, mówisz dziś dla nas, którzy też należymy do Twoich uczniów. Gromadźcie sobie skarby w niebie, gdzie ani mól, ani rdza nie niszczą, i gdzie złodzieje nie włamują się i nie kradną. I dajesz nam przykład takiego gromadzenia skarbów w pierwszym czytaniu. Święty Paweł Apostoł opisuje, w jaki sposób on gromadzi, gromadził skarby w niebie. Słyszeliśmy, przez co musiał przejść. Trudy, więzienia, chłosty. Słyszeliśmy całą litanię. I gdyby chcieć wspólnego mianownika tutaj użyć, to można powiedzieć, były to cierpienia, Panie Jezu, które zniósł. Dlaczego? Bo to były cierpienia dla Ciebie. Jeśli czasem nam zdarzy się cierpieć, tak, ileż to razy słyszałem, już więcej nie wytrzymam tak tego cierpienia, trudnej sytuacji. I Ty nam podpowiadasz, tak jak święty Paweł, żeby to było dla Ciebie, ofiarowane Tobie. Możemy intencje szczegółowe też wzbudzić, dotyczące tych sytuacji, w których się znajdujemy. A do tego możemy jeszcze, i Ty tego chcesz, dołączyć intencje innych ludzi. Tak, żyjemy w świecie, w którym wielu ludzi doznaje cierpienia, których Ty też, Panie Jezu, kochasz.
A w Ewangelii słyszeliśmy o czymś gorszym jeszcze, o ciemności, która jest w człowieku. Tak. Jeśli twoje oko jest zdrowe, całe twoje ciało będzie świetle, lecz jeśli oko jest chore, całe twoje ciało będzie w ciemności. Co to znaczy chore oko? To jest niedostrzeganie Ciebie. Tak może być nasza dusza chora, że nie dostrzega Ciebie już. I to jest naj, najtrudniejsze. My wiemy, że w takich sytuacjach ludzie targają się na swoje własne życie. My się dziwimy. Tak, to jest takie wielkie cierpienie. Panie Jezu, obyśmy potrafili nasze cierpienia znosić z myślą o Tobie i innym w tym też pomagali, by Ciebie widzieli, nawet w cierpieniu. Módlmy się za ludzi, którzy bardzo, bardzo cierpią, którym wydaje się, że już nie wytrzymią więcej, żeby do Ciebie się zwrócili. Ciebie prosimy.
Módlmy się za chrześcijan, aby potrafili chociaż godzinę poświęcić Panu Bogu w tygodniu. Ciebie prosimy.
Módlmy się za kapłanów, aby mieli taką ufność do Boga, jak miała matka, ma, matka do swojego syna pod krzyżem. Ciebie prosimy.
Módlmy się za moje babci, Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za zmarłych, aby spoczywali w pokoju i miłości Bożej. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o wiarę, nadzieję i miłość w naszych rodzinach. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Panie Jezu, przepraszamy Cię bardzo za wszystkie moje grzechy i grzechy całej naszej rodziny i ufamy, że obdarzysz nas wszystkimi łaskami, które dla nas przygotowałeś. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się w intencji Ojca Świętego o pokój na świecie, za prześladowanych, za wiarę, za naszą ojczyznę, nasze rodziny, dzieci i młodzież, aby były silne Bogiem. Ciebie prosimy.
I modlimy się także o łaskę odpuszczenia i, i przebaczenia grzechów no, w wszystkich naszych rodzinach, a także o to, żeby nasze serca były jasnością dla innych. Ciebie prosimy.
Boże Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy Duchu Świętym, za wstawiennictwem Matki Najświętszej przez Chrystusa, Pana naszego.